Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Postanowiłem od czasu do czasu nagrywać słowo na dobry dzień. Po prostu jest o wiele łatwiej i szybciej. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami słowem, które zapisane jest w księdze Amosa, a które tak bardzo dzisiejszego poranka gdzieś dotknęło mojego serca. Piąty rozdział księgi Amosa, fragmenty Bożego Słowa, czwarty, piąty, szósty werset piątego rozdziału Księgi Amosa. O Amosie tak naprawdę nie wiemy za dużo ze Starego Testamentu. To jest jedyna wzmianka o tym człowieku w Starym Testamencie, jego księga. Amos to znaczy ten, który niesie brzemię, ten, który nosi ciężar. Wiemy, że Amos niósł ciężar w postaci proroctwa, które kierował do Izraela w czasie, kiedy już byli gotowi na sąd. I kiedy Izrael dojrzał do sądu, jednym z kluczy do przetrwania było to, aby szukali Pana. I właśnie w czwartym wersecie piątego rozdziału Księgi Amosa czytamy takie słowa. Gdyż tak mówi Pan do domu Izraela: szukajcie mnie, a będziecie żyli. Nie szukajcie Betelu, nie chodźcie do Gilgal, nie udawajcie się do Berszeby, bo Gilgal na pewno pójdzie na wygnanie, a Betel stanie się niczym. Szukajcie Pana, a będziecie żyli. Inaczej wybuchnie on jak ogień w domu Józefa, strawi go i nikt go w Betel nie ugasi. Szukajcie Pana, a będziecie żyli. To było, to był jedyny warunek. Szukanie Pana i życie. Jak często jest tak, że chodzimy do miejsc nieposłuszeństwa, do miejsc własnej woli, tak jak to zrobił Izrael, chodząc do Betalu, do Betelu, do Gilgal, do Berszeby. To były miejsca nieposłuszeństwa, to były miejsca ich własnej woli. A Pan Bóg mówi do mnie i do ciebie: szukajcie mnie, a będziecie żyli. Nasze życie jest tylko w Chrystusie. Nasze życie jest tylko w Bogu. Każdego dnia powinniśmy Go szukać, poszukać Jego woli, szukać Jego słowa, abyśmy mogli żyć tak, jak On tego od nas oczekuje. Dlatego dzisiaj, na dobry dzień, zapamiętajcie jeden werset. Niech On dzisiaj przemawia do naszego serca. Niech On dzisiaj dotyka naszego serca. Niech On dotyka naszej głębi. Szukaj Pana, a będziesz żył. Dobrego dnia. Pozdrawiam.